Mój piękny, duży, trzyletni nos. Cześć, dzień dobry, witamy Was bardzo serdecznie. Dzisiaj Matylda kończy trzy lata. Tort urodzinowy już był, życzenia były i w dalszym ciągu nie mogę uwierzyć w to, że ona była niedawno taka. Naprawdę, ten czas leci zdecydowanie za szybko. No i poszła sobie jubilatka czy solenizantka, bo ja nigdy nie wiem. Gdzie ty, dziewczyna, poszłaś? A co to to piesek by chciał? Co? Co tam dziewczynka knuje? Aha, dobra, dobra. Ja wiem, że ty masz dzisiaj urodziny i że wszystko jest, wiesz, jesteś na prawie, ale nie przeginaj, co? A ty co tak patrzysz? Ty nie wiesz, o co chodzi, tylko czekasz. Patrzcie, jaką mam podłogę. U nas pada, więc wszystko w normie. Co chciałaś? Na dwórek? To już idę cię puścić. Cześć, witajcie już po ciemnej czy jasnej stronie mocy. Nie wiem. Nie mam pojęcia. Powiem wam szczerze. No i dylemat cały czas ten sam, czyli co zjeść na śniadanie. Myślę, że dzisiaj będzie ser biały, standard, chlebek i do tego pomidorki koktajlowe i rzodkiewka. Coś takiego. A prowadzę śledztwo, bo zgubiłam gdzieś swój niebieski kubeczek na wodę z rurką. Wczoraj gdzieś z nim szłam. Nie wiem. Nie mam pojęcia. Wiem. Skutki nadużywania rzeczy, których nie powinno się jeść, już mi się ujawniły. To co to będzie dalej? Żartuję oczywiście. Jezu, czekajcie, ja się napiję, bo mam tu mlaskam, ciamkam i w ogóle. Yy, próbuję jakoś poogarniać to wszystko, co mam do ogarnięcia, no bo jedziemy dzisiaj na ten koncert. Matylda ma dzisiaj trzecie urodziny, tak jak mówiłam. Biba już była, musiała być z samego rana, słuchajcie, bo jak to inaczej. Teraz obydwie padły. Ale Koko jak się podobały, to a, też musiałam jej odpalić kawalątek, bo przecież pierwsza była zainteresowana. Czuła się zaproszona na imprezę. No i tak dobrze, tak trzymać. No i tak, mam kurczaka wyciągniętego, bo go wczoraj na szybko wyciągnęłam. I tak właśnie się zastanawiam, bo muszę zrobić jakiś szybki obiad. Zrobię sobie, zrobię sobie, zrobię chyba filety z kurczaka. Co ja mówię? Boże, kobieto, pij tą kawę, bo coś... Kotlety z piersi z kurczaka.
Ziemniaczki i chyba surówkę z kapusty kiszonej, bo to tak w miarę najszybciej. Kotlety moment posmażę na dwóch patelniach, więc będzie szybko, ziemniaki pyk. I taki dzisiaj patent na obiad. A co będzie później, nie wiem. Powiem Wam, że w dalszym ciągu pada, więc wyjeżdżamy około szesnastej, bo musimy dojechać do Pragi. Do Pragi, do Pragi na stadion, czyli prze, przepierdzielić przez całą Pragę. Ale będzie fajnie. Depeche Mode. Słucha ktoś z Was? Możecie nie słuchać. A u nas lubią wszyscy, dlatego jest tak fajnie, bo jest rodzinny koncert. Także, także tak. Dobra, bo naprawdę coś nie mogę zatrybić. Ustawiałam sobie dzisiaj budzik później, ale ustawiłam. Obudziłam się przed budzikiem i tak leżę i sobie myślę, kurde, normalnie co to się stało, że mnie budzik nie obudził? Że to ta godzina, a on nie dzwonił. No ale poleżałam chwilę i zadzwonił. Mówię, aha, dobra, to ja już wiem. Ale mówię, Koko, jak fajnie. Pierwszy dzień, jak przyjechała do nas, patrzcie, już trzy tygodnie, jak ona jest u nas. Boże, jak ten czas leci, w ogóle jak ona urosła. To, to wszystko to tak szybko mija, że to jest niewiarygodne. Ale na początku, jak przyjechała, ona była umu-, y, nauczona w pół do siódmej jeść. I ona w pół do siódmej już ją było słychać na dole, że szczekała albo tak wyła śmiesznie. A teraz nie, ona dziewczyna śpi w ogóle. Ja niejednokrotnie jak schodzę, to je budzę. Także tak fajnie się przystosowała do rytmu domu. Bo Mati to, Mati to jest w ogóle, Mati to jest pies nad psy. Ona musi się wyspać, ona musi zjeść. Ja już mówiłam na kanale, że jak jedziemy z Mati do pracy na jakąś godzinę rano, to Mati przez dalszą część dnia ona jest w ogóle nie do życia, nie ma z nią o czym dyskutować. A jak jedziemy tak na dziesiątą, jedenastą, to jest okej. Ona po prostu lubi pospać i musi pospać. Taki typ psa. Natomiast widzę, że już Koko to już będzie taki ranny skowronek, taki coś bardziej jak ja. I znowu już ktoś czegoś ode mnie chce. Dobra, uciekam. Idę robić to śniadanie i ogarnąć najważniejsze rzeczy. Najlepszy jest ten numer, kiedy masz ochotę na lody, a tam koperek, ale u mnie jest jeszcze lepiej, kiedy masz ochotę na lody, a tu ser biały. No. Yy, coś chciałam powiedzieć. Dziewczyny moje drogie, słuchajcie, bo, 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 bo będę klarować masło. Już mi tyle napisałyście o tym klarowanym maśle i tyle się sama doczytałam, że będę klarować masło. Nie dzisiaj oczywiście, bo muszę się do tego przygotować, ale jeżeli macie jakieś patenty, bo no pewnie nie jedna z Was robi. Jeżeli same klarujecie masło, napiszcie mi tu, bardzo Was proszę, jakie jest najlepsze do klarowania, jakie w ogóle teraz kupić. Jeżeli ktoś z Was już tam <clears throat> dokładnie analizował to wszystko. No i macie jakieś specjalne swoje patenty, czy, czy robicie to standardowo? No bo to jest tylko podgrzewanie masła i zbieranie tej piany, więc nic jakiegoś mega trudnego, prawda? Ale jeżeli jest coś, o czym powinnam wiedzieć, to bardzo proszę mi to napisać. Będę dźwięczna za takie coś. Oj, Matyś, Matyś, oj, Matyś, Matyś. Matylda myśli i Koko chyba też, że w urodziny można się najeść za cały rok. Nie odpuszcza. Tak już dzisiaj mędzi, że powiem wam szczerze, że dobrze, że mam świadomość, że ma urodziny. Bo inaczej to bym już ją tutaj opierdzieliła. Kokula! A to co to jest za taktyka? Matka szykuje jedzonko, to ty drzesz się na mnie. Drzesz się na mnie! Nie drzemy się na matkę. Dobra, to, to, to. Teraz muszę im ukroić po kawałku syra białego. Czekajcie, jakiś nóż. Dla maleństwa mniej, a dla Matyldowca słuszny plaster. Czekaj, maluchu, bo muszę ci to najpierw rozmieszać. Boże, jak ona tutaj już... No zdepta mnie to maleństwo. Zdepta mnie to maleństwo. Takie pyszne rzeczy, co? Kuchnia serwuje. Ja wiem, że ty już normalnie nie możesz, ale musisz jeszcze chwilę poczekać. To będzie dla ciebie. To będzie dla Matuni. Urodzinowy plaster białego sera. Dobra, idę pokarmić panienki, bo przecież one już... Ła, kogo depłam? Malucha depłam. O Boże, przepraszam. Przepraszam, dziołcha. Dobra, Mati, idziemy. Proszę, kokuś.
Idziemy.
Niestety nie mogę Wam tego puścić z muzyką, chociaż bardzo bym chciała i uważam, że to akurat na YouTubie jest niefajne i krzywdzące. Koncert był świetny, był fenomenalny. Byliśmy w Pradze na, ale, na arenie O dwa, O dwa. Powiem Wam teraz, y, dzisiaj właśnie jak oglądacie w sobotę jest drugi koncert, a chyba w czwartek jest w Polsce, w Łodzi. Wszyscy się zastanawiają, czy to już ostatnia trasa Depeche Mode. Moim zdaniem nie, aczkolwiek no, różnie może być, bo chłopaki są już w pewnym wieku. W każdym razie zobaczcie, ile jest ludzi. Jest tak dużo ludzi, jest cała arena. Wszyscy bawią się fenomenalnie. No i powiem Wam, że Praga, jeżeli chodzi o tą arenę, o organizację koncertów, super. Zero tłoków, zero korków, pomimo takiej ogromnej rzeszy ludzi, po prostu wszystko wzorowo. Naprawdę bardzo, bardzo dobrze.
Witajcie już dnia następnego. Wyłudzacze dalej w akcji. Szaleją, wariują, tylko matka nie w ten czas, bo poszła spać pół do czwartej rano, bo tak też wróciliśmy późno. No wszystko było ok. <clears throat> Miałam wrażenie, że bardziej w szoku była Matylda, że nas tyle nie było niż Coco. Oczywiście zrobiła sobie y, taki rytuał, że... Znaczy rytuał, wyzwanie. Ile podkładów na sikanie da radę porozrywać na strzępy. I chyba wygrała, bo porozrywała praktycznie wszystkie. Także ja dopijam kawę i muszę się obudzić, bo powiem wam, że dzisiaj czuję się fatalnie, niewyspana, zmęczona, bo spałam cztery godziny, nawet chyba nie. Więc tak jakoś, a jeszcze pogoda oczywiście jest znowu do dupy. Także no, one nigdy nie są zmęczone. Dwa wyłudzacze zawsze są fit. Dopiero co dałam im śniadanie, a one już tu przyszły przed chwilą i taką komedię odgrywają. A mała jak się szybko uczy, łe panie. Mówię wam, masakra. Witajcie twarzą w twarz już dnia następnego wieczorem. Powiem wam szczerze, że czuję się tak, jak wyglądam. Czuję się dzisiaj tragicznie. Wróciliśmy po drugiej, poszliśmy spać pół do, pół do czwartej albo o trzeciej, już teraz nawet nie wiem. Ale czekajcie, muszę łyknąć. Dobrze, że ja sobie dzisiaj wykombinowałam wolne, bo ja bym się normalnie nie obudziła do pracy. Znaczy ja wstałam tak czy inaczej wcześniej, bo wiadomo, zwierzaki, ale ja byłam nieprzytomna, no niezdolna do czegokolwiek. Do jakiegoś samodzielnego myślenia. Ja jeszcze miałam dzisiaj tyle rzeczy do pozałatwiania, po prostu jak na złość, takie... Nie wiem, co mi się stało, że ja to na ten piątek poustawiałam. No ale mniejsza o większość.
Szukałam dzisiaj yy, czegokolwiek do prania dywanów. Czegokolwiek. No i znalazłam tylko takie coś. Drogie to jak cholera. Czy to usuwa plamy? Nie wiem, bo mi nie chodziło o plamy, mi po prostu zwalcza nieprzyjemny zapach, zabezpiecza, bezpieczny dla tkaniny kolorów. Mi chodziło o to, że mała się zesikała na dywan i żeby to jakoś tak, wiecie, zaprać, a to dywan z długim włosem to już w ogóle. Także powiem Wam szczerze, że rozłąkę dużo lepiej zniosła Koko jak Matylda. Matylda była tak stęskniona, jak wróciłem. Taka wystraszna Matylda w ogóle nie... Od małego, nie wiem, no skończyła trzy latka. No właśnie, Mati miała wczoraj urodziny, słuchajcie. Trzy lata skończyła, tort był, wszystko było normalnie. Mówię Wam, tak korzystała z tych swoich urodzin, że łopanie Chryste. Także matko, bardziej chaotycznie to się chyba nie da. Ja Was przepraszam, ale ja się dopiero dopadłam do kamery, bo byłam na zakupach wszędzie, dopiero weszłam do domu, zaprałam ten dywan, poodkurzałam, umyłam podłogę i jaśnie pannę Koko wygrzmociłam na dwór, bo ona ma na pieńku z mopem. Po prostu nieważne, czy to jest ten mop, wiecie, ten szybki Vileda, czy ten mop z paskami, ze sznurkami, ona po prostu każdego mopa y, chce unicestwić, więc umyłam szybko podłogę, wywaliłam je na dwór, właśnie widzę, jak z Matyldą szaleją. To nie wiem, czy to coś działa, no zobaczymy, no. Test będzie, wiecie, adekwatny, bo się Koko zdoiła, to akurat jedyne, co na, naszalała mała, to podarła podkłady, bo jej pozostawiałam dużo tych podkładów, tam, żeby mogła się załatwić i tak dalej, to podarła podkłady, zrobiła, słuchajcie, po prostu śnieg w domu, no i dobrała się delikatnie do panciowego buta. Mówię, mądry pies, matki nie ruszyła. Mądry pies, kim po prostu trzymać sztamę, także, także tak, kupiłam sobie już to masło do klarowania, ale to będziemy klarować w jutrzejszym filmie. No i powiem Wam tak, moje drogie dziewczyny, jak tu teraz robić zakupy? Ja wiem, że nie można się dać zwariować, bo słuchajcie, ja jestem pierwsza właśnie do tego, żeby nie dać się otruć i nie dać się zwariować. Ale powiem Wam, że jest po prostu jakaś miazga. Dużo w ogóle produktów jest wycofanych, nie ma ich na półkach, czyli albo coś z nimi było nie halo i się teraz boją, żeby się nie rypło. Każdy produkt trzeba jakoś w miarę oglądać, już nie mówię, żeby tam nie wiadomo co składa analizować, ale żeby zobaczyć chociażby, czy nie jest to z tej listy. Weź zapamiętaj tą listę, weź to, weź tamto. Ja pierdzielę, ja dzisiaj tak mi długo zeszło i powiem Wam, nie, nie sprawdzałam tego jakoś skrupulatnie, tylko tak pobieżnie.
Oczywiście byłam w Biedronce. W Biedronce kupiłam tylko worki na śmieci, bo oni mają super te worki. Ja jakoś najbardziej je lubię. I właśnie to. Ale powiem wam, że w ogóle to tych ludzi nie zniechęca do robienia zakupów. Targają, jakby się nic nie działo, a może oni po prostu nie wiedzą, nie mam pojęcia. O Jezu, jak mi się chciało pić. Także tak. Tak właśnie sobie myślę, jak to teraz w ogóle będzie? Jak wy do tego podchodzicie? Piszcie mi proszę w komentarzach, czy... Bo ja pierwsze te dni to powiem wam, no czułam się jak saper na polu minowym w sklepie. W ogóle nie wiedziałam, co tu wziąć, a ile już tego zjedliśmy, to jest druga bajka, prawda? Ale tak, no ciężko było cokolwiek, a teraz powiem wam, no nie ma co się dać zwariować, bo przecież to, kurczę, nie tędy droga. A jak opublikowałam ten film z tym olejem kujawskim, matko, jak mi tam ludzie pod spodem piszą, co jeszcze, co jeszcze, co jeszcze, to ja wam powiem, że najzdrowiej to by było umrzeć z głodu. Po prostu. Tak, to by było najzdrowsze. Cała reszta jest blej do kitu. Także, także tak. Ale dzisiaj słyszałam, słuchajcie, za to o, o ryneczkach. Jak to i na ryneczkach jest super i cudownie. Yy, mówiła o tym chyba Karolina Myśliwiec, jak ktoś ogląda Karolinę. I takich przypadków jest, słuchajcie, bardzo dużo, bo ja sama podobne sytuacje słyszałam niejednokrotnie, widziałam część, że ona zawsze robi zakupy w Lidlu. No i co jest w Lidlu? To jest taka pani, która hurtowo jakieś papryki, pieczarki, wiecie, warzywa tam ładowała do koszyka, stąd jej się rzuciła w oczy, bo myślała, że to jest pani, która ma jakąś gastronomię, no bo wiecie, no, no gastronomia się zaopatruje też w takich sklepach. Co się okazało, poszła z mamą na rynek i okazuje się, że ta pani ma warzywniak na rynku. To się śmiała, że część kupiła w Lidlu, część w Biedronce, część w Kauflandzie. Hej, ja z tym wszystkim na rynek, no a my na rynku przepłacamy, bo na rynku to kosztuje krocie, bo kto robi zakupy na rynku, ten wie, jakie są ceny. A niejednokrotnie są to ceny właśnie za warzywa z Lidla czy Biedronki. O Jezu, zapowietrzyłam się. Dobra, idę po psy, bo widzę, że szaleją. Czekajcie, najpierw muszę... Oho, ale Mati jej tam pokazuje. Ale tam... Ale ta mała wcale nie jest gorsza. Idę tam do nich zobaczyć.
Co ty tam niesiesz w pysku? Koko, chodź pokaż. Maciupku, co masz? Mati, co ona tam ma? Proszę, jak to coraz dalej się już zapędzamy. Piłkę z namiotu, ale masz super piłkę. Mati, a gdzie wyście były po tą piłkę? Gdzie wyście były po tą piłkę? O, Kokolino sobie gra sama. Zobaczcie, jak ona jest zaradna dziewczyna. O Boże. Byłaś jej piłkę poszukać, żeby ci dała trochę spokoju, nie? Piłkarz mały.
Mały piłkarz. No weź piłeczkę. Weź piłeczkę i chodź do domku z piłeczką. No weź, weź. Czekaj, ja ci ją wezmę. Czekaj, ja ci ją wezmę. A nie, Koko, przynieś. Zobacz, tam poleciała. O no, aż tak daleko. Piłkę zgubiłaś. Gdzie piłka? Zobaczcie, jakie jest błocko. O Boże, jeszcze się położyła w to błoto, Koko. Chodźcie tu na kamienie. Piłkę zgubiłaś? Mati, trzeba byłoby coś z tym zrobić, wiesz? Gdzie ta piłka? Szukaj piłeczki. Hmm. Proszę. Dociekliwość Nowofunlanda. Chcę, żebym miała, to mi przynieś, a nie każ mi łazić. Nie? O, siczku jest, to najważniejsze. I idziemy do domku, bo to już wiecie co, już jest wieczór, już jest szósta godzina. Szósta jest, czy jak to tu jest? Pół do szóstej. Ale zobaczcie, jak jest jeszcze fajnie jasno. Super! Siku było? Dobra, to można iść do domu. Tylko nie wiem, czy mi tam podłoga już wyschła. Chodź, śpij, śpij, dzieciaku, śpij, śpij. Tak. Moi drodzy, korzystam z faktu, że jak widzicie, wszystko tutaj chwilowo padło. Więc ja też mogę się skupić na wszystkim. O Boże. Zobaczcie, Mati tam sobie tylko nos widać. A tu dziecię. Dziecię już dzisiaj tak po prostu dało czadu, że mówię wam, Boże, to to będzie sztuka. To będzie sztuka nad sztuki. Ona będzie taka cwana, że ją oszukać to będzie graniczyło z cudem. Ale ja nie o tym, słuchajcie. Dziękuję wam pięknie za dzisiaj. Przepraszam, że ten vlog taki dość chaotyczny, ale jestem po prostu, wiecie, w pewnym wieku to już trzeba po prostu trochę odpocząć <laughs> już. Nie te lata na latanie po nocach i wstawanie, wiecie, z kurami, żeby dalej funkcjonować. Ja po prostu dzisiaj ledwo żyję, dlatego idę dla was zmontować ten film. Idę się wykąpać i odpoczywam. No jeszcze muszę tutaj trochę swojego odrobić. O, ja jak koko, najchętniej bym się koło niej położyła i po prostu już padła. Dziękuję wam pięknie za dzisiaj. Zapraszam na jutro. Cześć, pa!